Witam, jestem Kamko i to jest kolejny odcinek serii Pokemon Platinum Randomizer Nuzlocke. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, idziemy zobaczyć naszych nowych towarzyszy broni. Może są warci uwagi. O, chwila, swoją drogą, nawet Charmandera wcześniej nie zobaczyłem. Water... Chwila, chwila, też to jest OP. Tylko szkoda, że ewoluuje, to straci. Thunderfang całkiem spoko. Earthquake nawet nie będę mówił. I Protect to wiadomo. Sunny Day Attack Order, Fairy Swipe słabo. Leaf Guard, <laughs> patrzcie, tam dali nawet Sunny Day. Leaf Guard powoduje, że ten Pokemon nie będzie miał żadnych problemów ze statusem, gdy będzie słoneczko. Girafarig Sand Veil zwiększa uniki podczas burzy piaskowej. No, niestety nawet nie ma ataku, którym cokolwiek obrażenia jakieś zadaje. No cóż, no niestety nic specjalnego. Szkoda. No ale nie mówię, może się kiedyś mogą nam się jeszcze kiedyś przydać. Okej. Co w sumie, co ja bym zrobił? Zrobiłbym jedną rzecz. Tylko na którym levelu ewoluuje Ponyta? Dobra, co zrobię to jednak kiedy indziej. Chciałbym ewoluować Ponytę i zobaczyć, w co ewoluuje. Tak samo wiewiórkę, ale wiewiórka prawdopodobnie jej czas nastanie dopiero później. A tak, jeszcze <laughs> tak wychodzę i wchodzę. Ostatnim razem dostaliśmy kapsułki. Chciałbym je wykorzystać. Kapsułki, no dokładnie tutaj. Ojej, tutaj będę musiał chyba użyć myszki. No nic, będziecie widzieć. Dobra, jedna będzie z gwiazdkami. Nie mamy tu za dużo do wyboru. Ojej. Muszę tak kliknąć, edit. Dobra, jedna będzie ze serduszkiem. Kolejna. Mamy tutaj 6, mamy tylko 5, więc jeden Pokemon będzie bez żadnych efektów, no ale trudno. Dobra, czwarte. Ojej, bąbelek. I ostatnie. Nutka. Teraz tak, trzeba je przypisać Pokemonom. A chwilę, co to jest? Ojej. O, to jest gwiazdka. Nie mogę, serio nie mogę kliknąć B, aby z tego wyjść. Dobra, gwiazdkę damy Balfegorowi, niech będzie. A, też widzimy na prawym ekranie, ale jestem ślepy. Dobra, serduszko dostanie Jeżozwierz. Dokładnie tak. Kochamy jeżozwierza. A małą gwiazdkę dostanie... No niech będzie Brewster. Bąbelek. No do nikogo nie pasuje w sumie.
Nutkę byśmy dali. Dobra. Nie, on będzie miał nutkę. Dobra, Kangur dostanie bąbelek. A nutkę dostanie koparka. A potem w innym mieście kupimy sobie więcej tych rzeczy do kapsuł. Dobra. Okej. Będziemy iść dalej. Tu już nic więcej nie mam do zrobienia. Tak, tutaj jest Pokemon Daycare. Nam się to kompletnie nie przyda. Route 210. W sumie zobaczę na mapie, ale raczej nas tutaj jeszcze nie było, co nie? No nie, nie było nas tutaj. Route 210 się dość długo rozciąga. Będziemy teraz iść do Celestic Town, gdzie będziemy znowu spotykać Cynthię. Ale mniejsza. Ustawmy sobie może Kangura pierwszego. I zobaczmy, kto jest naszym szczęśliwcem dzisiaj. Uwaga. Tym szczęśliwcem jest Garchomp! Dobra, dobra. Żart na bok, ale Garchompa trzeba złapać. Kat go nie zabije, co nie? Okej. Okej. To efekt spor. Dobra, nie, to jest niebezpieczne. Fire Punch go nie powinien zabić, bo jest smokiem i będzie wytrzymały. Cosmic Power, serio? Dobra, w takim razie... Nie, i tak użyjemy Fire Puncha. Bo to jest najbezpieczniejsze. No to jest szalone, no. <laughs> Ten efekt spor. Mniejsza. Pol, dokładnie tak. Mi się wydaje, że powinien się udać. Dobra, defensa zwiększyłem, to jeszcze raz Fire Punch. Jeszcze raz. Nie! Co się stało? Czemu to więcej zadało? No, taki fajny Pokemon. Garchomp jeden jest jeden z moich ulubionych smoków. No nic. A czasem i tak jest, że ma się pecha. Tak jak z Heatranem. A tam tym bokiem też zaraz pójdziemy. Też mamy tam Typhlosiona, interesujące. Dobra, w taki sposób, a nasz Typhlosion pokaże, że jest lepszy i załatwi ich Typhlosiona.
Dream Eater? What? Takie słabe? W sensie i tak nawet tego nie rozważałem, ale jednak. Dobra, nie chcę się cofać, więc Kangura po prostu zamienię. A musiałbym Aviano wyekspić, ale nie chcę się teraz. Dobra. To zawalczmy. Zaraz pójdziemy jeszcze wyżej od razu. Tam pewnie jakiś przedmiot jest. Ralts. Kurczę, powiem wam, że też był moment, gdzie w sumie jarałem się trochę Gallade'em. Gardevoir swoją drogą, ale zawsze lubiłem Gallade'a i trochę szkoda, że nie jest taki użyteczny tak jak Gardevoir. Ale dalej jest fajnym Pokemonem, jak najbardziej. Bardzo podoba mi się swoją drogą Shiny u tego Pokemona. No ten niebieski kolor no naprawdę bardzo pasuje do Ralts. I bardzo bym chciał przynieść swojego Ralts z Pokémon Go, ale Pokémon Go nie umożliwia wymian z innej generacji niż pierwsza, ponieważ można przesłać z Pokémon Go tylko do Pokémon Let's Go. A jak dobrze wiemy, w Pokémon Let's Go jest tylko pierwsza generacja plus oraz warianta Alola. A i w sumie tak nie powiedziałem, ale w poprzednim odcinku mówiłem. 51 tego, okej, to jest fajne. Tak, miałem przerwę po Pokémon Alpha Sapphire i potem wróciłem do Pokémon Sword i Shield, a po Pokémon Sword i Shield ograłem sobie Pokémon Sun. I nie ukrywam, że ta siódma generacja Alola mi się nawet całkiem spodobało. Tym bardziej, że tam są wszystkie Pokémony. <laughs> No ale szkoda, że nie miałem, szczerze mówiąc, Pokémon Ultra Sun albo Ultra Moon, no ale trudno. A, można kupić Momo Milk. Momo Milk się bardzo opłaca, ponieważ jest dość tani i leczy 100 HP. A, tutaj może jeszcze powalczyć, dobra, spoko. No. Bardzo, bardzo polubiłem Alola, aczkolwiek i uważam, że była nawet ciekawsza od Pokémon Sword i Shield, bo nie ukrywajmy, historia Pokémon Sword i Shield była dość, dość nijaka. Niemniej bardzo podobała mi się ta gra z tego powodu, że właśnie były to pierwsze Pokémony, w które zagrałem, odkąd miałem taką długą przerwę, w sensie na konsoli, bo to również nie liczę. I bardzo mi się podobało. Dobra, Route 215, tutaj również możemy złapać Pokemona. No, upewnię się jeszcze raz o mapie. Tak będę sprawdzał. No, możemy. Chociaż... A, bo nie przejdziemy teraz do Sol...
Celestic Town. Wiem, że Cynthia nam daje tą taką konewkę na te Psyducki, ale... Dobra, nieważne. Kto jest naszym kolejnym szczęśliwcem? Voltorb, okej. On przywołuje... Nie, to ogólnie padało, nieważne. Czy Avian przeżyje? Powinien przeżyć. A, użyjemy plak od Avianu. Żeby... No właśnie, takie coś. On zmniejszył swoją defensywę, ale... Myślę, że... Ej, że i tak on powinien... No nie, no, teraz może tego nie przeżyć. A, przeżył idealnie. Zmienimy na Balfegora. Sleep Powdera chciał użyć. Dobra, Nest Ball tym razem powinien zadziałać, tym bardziej, bo Voltorb nie jest jakimś specjalnym Pokemonem trudnym do złapania. Powinno pójść gładko. Dokładnie tak. I Voltorba nazwę po jednym adminie z naszego Discorda Kula. <laughs> Ponieważ nawet pasuje do Voltorba, więc czemu by nie. Dobra. Dobra, więc okazuje się, że idziemy pierw do Veilstone i w Veilstone dostajemy Flya, co jest dość fajne. Nie ukrywam. Ojej. To może być denerwujące, ale skoro użył Flutter, serio zamroził. Dobra, niech będzie Balfegor. Dobra, skoro przywołał śnieg, to użyjemy Blizzarda w końcu po raz pierwszy w tej grze. Granbull. Blizzard jest no, dość silnym atakiem i pamiętajmy o tym, że gdy pada śnieg, Blizzard ma 100% celności. Tak samo gdy pada deszcz, Thunder ma 100% celności oraz Hurricane. I to jest no, naprawdę świetne. No, a taki Fire Blast albo Hydropompa niestety już takiego szczęścia nie mają. I nie mają 100% celności w warunkach pogodowych. Niemniej, idziemy dalej. Caterpie. Interesujące. Zbliżamy się do 30 poziomów przeciwników i jak mówiłem, na 30 poziomach przeciwnicy będą mieć już maksymalne ewolucje, co podniesie poziom trochę trudności. Niemniej i tak powinno być ok. Sandslash. Łatwo. Dewgong. Łatwo. <laughs> Kurczę. Balfegor jest mega silny. Cieszę się, że go złapaliśmy. Dobra, zejdźmy tędy.
To jest tylko droga do Berry? Tak, szkoda. Altaria. No dobra, Air Slash powinien wystarczyć, oczywiście. Detect. Nie potrzebujemy. Tym bardziej, że mamy Choice Specksa. Shell Bell. Shell Bell się przyda, ponieważ Shell Bell powoduje to, że leczy nas o część zadanych obrażeń przez nas. I to damy. On ma niby Focus Sasha, ale nie, on ma King's Rock. Dobra, dajmy to Belstorowi. Focus Sasha zamienimy. Komu by to dać? Nie ma Lucky'ego. Dobra, na razie nikomu tego nie dajemy. Idziemy dalej. Skiploom, interesujące. W drugiej generacji zawsze lubiłem tego Pokemona mieć, aczkolwiek raczej go nigdy nie używałem specjalnie, ponieważ nie jest specjalnie mocny niestety. Aczkolwiek ładny ma design moim zdaniem. O, ten Metagross przeżył atak. Ditto. W sensie ten Ditto nawet się nie wykaże, więc... Masquerain. Ten Pokemon jest całkiem fajny, jak na Robala. Znaczy jak na Robala, ja lubię Robale. Aczkolwiek to, że jest fajny, to nie oznacza, że jest silny niestety. A, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Ta droga jest trochę długa. Giga Drain, błagam, niech to będzie silne, błagam. Dałbym to chętnie Balfegorowi. 995, super. Ile miał Mega Drain? 190. Okej, nie opłaca się. <laughs> Szkoda. No, Giga Drain bardzo fajny atak. Uwaga, Yanmega też go może znać. Przez Move Tutora. I bardzo, bardzo fajny atak u niej, dlatego, bo zapełnia część jej słabości. W sensie ten atak jest silny oczywiście na Pokemony kamienne na przykład albo ziemne. I dzięki temu Yanmega może sobie lepiej poradzić. Aczkolwiek mam nadzieję, że kiedyś Pokemon Sword i Shield dodadzą Yanmegę i będę mógł wam zaprezentować piękno tego Pokemona. Tak samo czekam za Vivilonem na przykład i oczywiście za Armaldo, o którym mówiłem. Vivillona tyle uwielbiam, że Pokemon X i Y był kiedyś taki event, I rozdawali, jak to się nazywało? Fancy Pattern od Vivillona. Taki specjalny eventowy wygląd. I trafiłem na Vivillona z idealną naturą. To kurczę było jak wygrać w loterii dosłownie, gdyż w Pokemon X Y nie można było zmienić jeszcze natury oczywiście, to dopiero wprowadzili Pokemon Sword i Shield. I dostałem ją z Timid, dostałem go z Timid, plus nawet całkiem dobre IV. I tak się z tego cieszyłem, od razu pokochałem tego Pokemona. No ale no niestety nie mam już mojego starego Pokemon X i mojego Y, więc no niestety nie mam tego Pokemona. Niemniej zamierzam kiedyś zdobyć kolejnego Vivillona Fancy Pattern, jak i w sumie nie tylko go. Zamierzam mieć wszystkie Vivillony i co w Pokemon Sun udało mi się zdobyć już... Kurczę, Pokemon Sun, Pokemon Sun się mówi poprawnie. Zdobyłem już w sumie zdecydowaną większość, ale postawiłem sobie poprzeczkę jeszcze wyżej i szukam każdego Pokemona, każdego Vivillona w jajku, aby miał napisane, że jest ode mnie. I to już jest wyzwanie, ponieważ znaleźć osobę, która mi zdobędzie takie jajko, no, to jest całkiem ciężko. Ale mam już takich parę, chyba z 3 albo 4. Chciałbym też wykluczyć jednego Shiny Vivillona, w sensie Shiny Vivillon nie jest jakoś specjalnie dobry, ponieważ zmienia się tylko jego środek, <laughs> że tak powiem, nie jego skrzydełka, ale jego ciało. Z czarnego na białe. Nie mówię, że to jest bardzo ładne, szczególnie pasuje to na przykład do Vivillona Polar, takiego całkiem białego. Nie, to nie Polar. Ale takiego śnieżnego. Nie wiem, jak się to nazywał. Ale właśnie biały pattern u Vivillona, właśnie biały wzór, plus i shiny, aby był cały biały, to kurczę wygląda cudownie. Sobie. No, chyba zamiast niczego. Ale no niestety nie można wykluczyć różnych rodzajów Vivillonów u siebie. Jak breedujecie Vivillona, u was za każdym razem będzie taki sam. I w Europie, w Polsce najczęściej jest to taki wzór Continental. Nie mówię, że jest brzydki, ale wolałbym trochę inny. Znaczy coś innego shiny. I swoją drogą breedowanie Pokemon Sun. Znaczy nie jest tragiczne, ale Musiałbym tam zrobić też Shiny Charma, aby breedować z pełną wydajnością, ale żeby zrobić Shiny Charma, trzeba mieć cały Pokédex, a nie ukrywajmy, zrobić cały National Dex w Pokémon Sun i Moon jest trochę trudno, już te 800 Pokémonów. W porównaniu do Pokémon Sword i Shield, gdzie jest tylko 400, no, nie oszukujmy się, ale to nie jest wyzwanie. Chwila, bo się pogubiłem. A dobra, tu można przejść, nieważne. No, więc akurat jeśli chodzi o breedowanie Shiny, Pokémon Sun jest zdecydowanie najłatwiejsze. Kurczę, nie Sun. Pokémon Sword i Shield są najłatwiejsze pod tym względem. Dobra. Może to w taki sposób? Raczej wątpię. Tylko co ja tutaj chciałem zrobić? Dobra, to chyba trzeba tutaj do góry. Może włączę przyspieszenie. Chociaż jaki to ma sens? Nie, chwilę się wyłączyłem z mózgiem dosłownie. Giga... Nie, mega, nie chciałem powiedzieć giga, ale to nie giga. Dobra, bo teraz nastąpiła taka straszna różnica w poziomach u naszych Pokemonów. Będę musiał potem nadrobić, dobra. Już wiem. Musimy to zrobić tak jak chciałem. Dobra, tutaj się odbije do tego dokładnie tak. I teraz to musimy odbić wyżej. I to odbijamy tutaj. I możemy przejść do lidera, super. Prawie. Jeszcze trzeba to przebić. Przy okazji utorować sobie wyjście. Okej. Dobra. Jestem ciekaw, jakie ma poziomy. Jak on się nazywa? God An. O kurczę, kolejny Bóg. Chinchou. A, 29, więc nie ma jeszcze w pełni wyewoluowanych. Okej. Kabutops, dobra, ma 30, więc jest wyewoluowany. Żadne wyzwanie dla naszego Balfegora. O kurczę. Chyba to nie powinien być dalej problem. Super. Dobra, poradziliśmy sobie bez żadnego problemu. Na całym przyspieszeniu. Dobra. Trochę nadużyłem tego przyspieszenia, ale mam nadzieję, że nie jest to dla was żaden problem. W sensie ten Nuzlocke, który gramy, i tak nie miał być żadną długą serią.
Dobra. Zaraz zdobędziemy flya. Swoją drogą zastanawiam się, jaką serię zrobić po Pokemon Platinum. Jeśli macie jakieś propozycje, które chcielibyście zobaczyć, chętnie je od was usłyszę. Możecie w komentarzu napisać. I po raz kolejny zachęcam, abyście pisali propozycje z waszymi imionami do Pokemonów. Na pewno je użyję. To wam gwarantuję. Dobra. Musimy zawalczyć podwójną walkę, której nie nienawidzę. W sensie, jeśli to byłby nasz Pokemon, to jeszcze, ale no, walczymy ze sojusznikiem. Kurczę, Furet, musiałem zabić Fureta, to jest straszne. Kurczę, jak ja bym musiał zobaczyć jeszcze Fureta Pokemon Sword i Shield. Przenieść swojego Shiny z Pokemon Gold. Tak, z Pokemon Gold, jako że mam na w sumie 2DS, bo mam 2DS-a. Pokemon Gold i tam breeduję sobie parę Shiny Pokemonów. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale właśnie Shiny Pokemony zostały wprowadzone w drugiej generacji. A w pierwszej generacji, czyli w Pokemon Red, Green, Blue nie było. Jak w sumie jeszcze Yellow, ale to nieważne. Nie było Shiny Pokemonów. Zostały wprowadzone dopiero Pokemon Gold i Silver oraz Crystal, czyli druga generacja i o dziwo, co do Shiny Pokemonów, to wracając, co do Shiny Pokemonów, to czy Pokemon jest Shiny czy nie, to zależały IV, o dziwo. A więc można powiedzieć, że były takie złote geny u Pokemonów. Jej, fly, super. Czyli, a więc, Pokemon musiał mieć odpowiednie IV, aby był shiny. I co za tym idzie, jak jeden rodzic był shiny, to mogliśmy go breedować z innym Pokemonem i wtedy, uwaga, szanse na naszego shiny po wykluciu wynosiły 1 na 128. To są tak niskie szanse, ale powiem wam już od razu, że nie dajcie się zwieść, gdyż okej, mamy to 1 na 128, co jest bardzo mało, nie ukrywajmy, to jest bardzo, bardzo mało, strasznie mało. Ale tempo, w którym zdobywamy jajka, jest tak strasznie powolne. To po pierwsze, a po drugie, jak długo się wykluwają, to jest też straszne. Dobra. Kupmy może parę max repeli, gdybyśmy chcieli przejść dalej.
A 10 Ultra Ball nam wystarczy. No i to jest straszne, jak już powiedziałem, oraz byście chcieli wykluć jakiegoś Pokemona Shiny, to pierw musicie mieć oczywiście odpowiedniego rodzica i tutaj się przydają jajki, grupy jajek. To trzeba, można sobie zawsze zobaczyć w internecie, ale trzeba jednak mieć takie Pokemony. No i trzeba wybreedować po kolei. Możemy mieć oczywiście Shiny Ditto, ale powodzenia w znajdywaniu Shiny Ditto, gdyż znalezienie Pokemona w dziczy przed czwartą generacją albo trzecią, nie jestem pewien, wynoszą 1 na 8192. Potem zostało to zmienione na 1 na 4096, co dalej jest strasznie wysoko i taka liczba, takie szanse trzymają się aż do Pokemon Sword Shield. Normalnie mamy szansę 1 na 4096 i Shiny Charm zwiększa nasze szanse na znalezienie Shiny Pokemona, wiadomo. Dobra, nic tutaj nie zrobimy. No tak, w sensie nie mamy tutaj nic do roboty, bo tu jest przedmiot. Dobra, z drugiej strony jest przedmiot. <laughs> Dokładnie. Chwila, chwila, tu trzecie wejście jakieś będzie inne? Nie, dobra, chyba się wchodziło magazynem, jak się nie mylę, ale... A w sensie i tak nie będziemy, bo musimy teraz lecieć gdzieś indziej. A co nam powie ciekawego? A, Game Corner, coś tam Pastoria City, dobra. Odwiedzimy Game Corner. Power Bracer, okej. No, motyw z Game Cornerem jest tak w sumie oklepany w Pokemonach. Wpierw w pierwszej generacji, potem w drugiej. Jeszcze tutaj. A tutaj nic nie ma. Nawet nie wiem, czy myślałem teraz, trochę mi się zapomniało. Ale dobra, musimy udać się do Pastorii City. Możemy to zrobić. Oczywiście musimy dać mu Flya, tędy nie przejdziemy. Musimy płynąć do Hearthome. Dobra. A więc tak. Gdzie jest nasz fly? Abyśmy nie musieli iść na pieszo. Quick attack. 70. O. Damy to kangurowi. Aczkolwiek kurczę kata bym wziął. HM Glitter jest w Kanalife. Więc dobra, damy to mu potem. Łe, nie dałem flya. Zapomniało mi się. Dobra. Interesujące. Avian może znać fly. Cóż, nie będę go zatrzymywał. Jak chce latać, niech lata.
Dobra. Avian poznał Flya. Przelecimy się od razu do Hearthome. Czy uda nam się udać do Pastorii? Zobaczmy. A, tutaj droga w dół. Jestem z powrotem, kurczę. Mówię wam, katar to jest coś strasznego. Chyba coś mi się pogubiło. Nie możemy tędy przejść do Pastorii. Może jednak przez Veilstone? Nie, tak na pewno nie było. No nic, zobaczmy. Ojejku. Aż zapomniałem trochę. Nie, możemy tutaj iść, okej. 214, ale wiecie co? W sumie to będzie koniec już dzisiejszego odcinka, gdyż no już nie ukrywając trochę trwa. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam do pozostawienia komentarza, właśnie z propozycją własnego imienia, tak jak zawsze, do pozostawienia oceny pod filmem oraz do subskrypcji, jak tego jeszcze nie robicie. No, także to by było na tyle. Do zobaczenia.